Już siemano, jestem Szymek i dzisiaj wam powiem, że mam e, kolegi pies. To jest Igora pies. Polecam na Masterson na kanał. I dajcie łapkę w górę na wszystkich filmach moich. I dajcie subskrypcję na kanale. No i, no i wejdźcie na kanał Masterson. Profil to jest Brawl Stars i Igor Brawl Stars, też dużymi literami. Igor Brawl Stars. No, jak, jak będziecie wiedzieli, że robię, to, to jest taki słodki piesek. Napiszcie fajny, słodki piesek, mam przypnę serduszko. No to jak wam, jak, jak wy, jak oczywiście dacie, jak napiszecie fajny, fajny piesek, to wam naprawdę przypnę serduszko. No i to musi być ten filmik na każdych filmach, na każdych kanałach. No mam trzy kanały, to trzy na trzech kanałach to będzie e, odcinek. No na trzech kanałach będzie ten odcinek, naprawdę nie kłamę, e, bo to po prostu jakby jak ktoś mnie tutaj nie subskrybuje, a na Szymon Plus mnie subskrybuje, a na Elpimo mnie subskrybuje, a na tym nie. No to wam powiem, że na wszystkich filmach to będzie ten, na wszystkich kanałach to będzie naprawdę, no nie martwcie się, żeby to idealnie żeby było, to do widzenia, to Eleczko, papa, na wszystkich kanałach to będzie. Pa, Eleczko.